Witam wszystkich po krótkiej przerwie. Dzisiaj jesteśmy tutaj na takiej łące. Dopiero co skoszona, więc można chodzić. Mamy pierwszy sygnał. Taki guziczek. No i zobaczymy, co tutaj wyskoczy. Pochodzimy trochę, strasznie gorąco jest. No ale nic, trzeba działać. Zachęcam do subskrypcji i do następnego. No i mamy drugi sygnał i taki guziczek. Drugi sygnał na łące i drugi guzik. No fajnie, zapowiada się fajnie. Ale też czysty, może tutaj jakieś napisy są, ale to po oczyszczeniu zobaczymy w domu. No ale nie był głęboko. Na pół saperki. No i mamy pierwszą monetkę. dziesięć groszy. Teraźniejsze. Wcześniej były jakieś śmieci, trybik. Chyba od zegarka, ale tego nie nagrywałem. Będzie coś ciekawszego, to wrzucę. I na końcu jakieś podsumowanie zrobię. Fajny teren. Fajnie się chodzi. Nie ma dużo śmieci. Jest elegancko. Do następnego. Mamy kolejny sygnał. Popatrzcie, jaki wielki odłamek. Albo od jakiegoś pocisku, albo od kuli armatniej, bo tak, tak wygląda. Dosyć grube tutaj, okrągłe. Ale na wierzchu leżało. Przy takim rowie tutaj. Tam już jest miasto, więc może był jakiś ostrzał. No ale fajne. Chodzimy na ustawieniach pięciotonowych w Anfibio. Gain siedemdziesiąt pięć, częstotliwość dwadzieścia, dyskryminacja siedem. No i jest dobrze. Nie wzbudza się ani nie łapie jakichś sygnałów lewych. No ale dosyć ciężkie, fajny fancik. Do następnego. No i mamy chyba kulę armatnią. Popatrzcie. Ale coś mi się wydaje, że chyba jest niebezpieczna, bo tutaj tak wygląda. Jeżeli macie pomysł, co to może być, to napiszcie mi w komentarzu. I czy jest to bezpieczne, jak myślicie. Tam wyszedł odłamek przy rowie, a tutaj ta kula.
Dajcie znać w komentarzu, co myślicie, co to może być. Jak będzie to bezpieczne, to po to przyjadę z powrotem. A tak to zostawiamy to w dziurze. Lecimy dalej. No i na dzisiaj to już koniec. Wpadły dwa guziczki, no i te dziesięć groszy, żadna inna moneta. Trzy łuski, to jest miedziane, ale nie wiem, co to może być taki. No ale trochę waży, na złom będzie. Trybik, pierścień wiodący. No i najprawdopodobniej jest to kula armatnia. Oczyściłem to trochę. I tu nie ma żadnego zapalnika ani nic, więc mam nadzieję, że jest to bezpieczne. Pierwszy raz udało mi się wykopać kulę. Fajny fancik. No i na pewno na tą łąkę jeszcze wrócę, no ale dzisiaj już za mało czasu. Ale jest ciekawe miejsce. Tam jest jeszcze jedna łąka bliżej zabudowań. No i myślę, że tam będzie więcej sygnałów ciekawych. Na dzisiaj to wszystko. Zachęcam do subskrypcji. Na razie.